Wioletta Zaremska, witam i zapraszam na Ekspres Powiatu Tarnowskiego. A w nim wydłuża się remont mostu w Ostrowie. Powiat Tarnowski pomaga uchodźcom z Ukrainy, którzy uciekli przed wojną. Ponad 1000 uchodźców w powiecie tarnowskim. Młodzi szachiści rywalizowali o puchar starosty tarnowskiego i przewodniczącego Rady Powiatu Tarnowskiego w Łęgu Tarnowskim. Turniej młodzieżowych drużyn pożarniczych powiatu tarnowskiego rozegrany został w Koszycach Wielkich. Druga połowa maja to nowy, realny termin oddania do użytku mostu na Dunajcu w Ostrowie. Firma, która wykonuje ten remont, złożyła wniosek o wydłużenie terminu prac.
Pierwsza rzecz to jest na samym początku dostawy stali i konstrukcyjnej, ale też i zbrojeniowej, które opóźniły montaż i przygotowanie dźwigarów. No, dźwigary to jest podstawowy element, jeśli chodzi o nośność mostu, który zostały wykonane z opóźnieniem, potem montaż i tak dalej, i tak dalej. Potem też i stal zbrojeniowa. I tak myśmy mieli dużo szczęścia, że nie w tym czasie, teraz jak są prowadzone te działania wojenne, gdzie a ta stal przyszła z Donbasu. No też kilka razy zostały zniszczone drogi dojazdowe do tego mostu, gdzie były montowane dźwigary, czy potem szalowanie, betonowanie.
Remontowany most był też zalany w ubiegłym roku, a dodatkowo jego przebudowa zaczęła się w czasie, w którym zaczęło brakować potrzebnych elementów. Tu winny był COVID i przestój w wielu fabrykach. Teraz z powodu wojny na Ukrainie kilku pracowników pojechało bronić swojej ojczyzny. Te braki zostały jednak szybko uzupełnione. Powiat Tarnowski pomaga uchodźcom z Ukrainy, którzy uciekli ze swoich domów przed wojną. O tym, jak wyglądają działania samorządu w tym zakresie, mówił w programie Raport Regionu Tomasz Stelmach z Zarządu Powiatu Tarnowskiego.
Organizujemy jako powiat na terenie 16 gmin powiatu tarnowskiego tą pomoc dla uchodźców, również tutaj u nas przybywających.
Patrząc na te potrzeby lokalizacyjne, pewnie też samorządy tutaj w tej kwestii współpracują i też czekają na finansowanie od wojewody. Jak to wygląda?
Zostało w siedzibie starostwa na Narutowicza 38 podpisane porozumienie pomiędzy powiatem tarnowskim a 16 gminami powiatu tarnowskiego w sprawie właśnie finansowania pobytu uchodźców. Jest to wszystko robione pod agendą Urzędu Wojewody Małopolskiego i tą pomoc my jako powiat ziemski pełnimy rolę pośrednika, przekazujemy do gmin.
Zwiększa się liczba uchodźców w powiecie tarnowskim. W 2 tygodnie po tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, na teren powiatu tarnowskiego przybyło ponad 1000 uchodźców.
Należy podziękować tym wszystkim osobom, które bardzo, bardzo mocno wspierają i pomagają, przyjmują do siebie uchodźców, bo to jest naprawdę odruch serca, który słów nie ma, żeby po prostu im podziękować. A my w powiecie tarnowskim widzimy to, bo ja będę oczywiście mówił tylko za powiat tarnowski, Wszystkie podziękowania osobom prywatnym, samorządowcom, osobom, wolontariuszom, wszystkim instytucjom, wszystkim firmom, które w tym momencie wspierają różnego rodzaju darami, ale i też mieszkaniami, które są przedsiębiorcy, którzy dają hotele, motele, pensjonaty, domy prywatne, domki prywatne. Także to jest naprawdę odzew, gdzie ja jestem. Znaczy ja wiedziałem, że Polacy są ludźmi, którzy bardzo mocno utożsamiają się, ale i też wspierają, pomagają. A w tym momencie naprawdę brak słów, ale mimo wszystko serdecznie dziękuję w imieniu samorządu powiatu tarnowskiego. A przechodząc już do szczegółów, tak, w tej chwili na dzień wczorajszy, bo to raporty zawsze przychodzą do nas do godziny 12, mamy ponad prawie 1400 uchodźców, którzy są w miejscach prywatnych, czyli w domach prywatnych i ewentualnie w instytucjach takich jak hotele, motele, schroniska, internaty. Jest to grupa duża, ona się cały czas zmienia, bo to są uchodźcy, którzy są nieraz dzień, dwa, trzy, ale są też grupy, szczególnie matki z dziećmi, gdzie będą przebywać dłużej. Dlatego tutaj ta pomoc, te dary, które są w tej chwili przenoszone, znoszone do poszczególnych samorządów. Tutaj no, rewelacyjna praca samorządów gminnych. Tutaj muszę podkreślić, że to, co w jaki sposób pomagają wójtowie, burmistrzowie, różnego rodzaju stowarzyszenia, koła gospodyń wiejskich, jednostki OSP, jak potrafią się zorganizować w tych miejscach, gdzie te dary są, ale też i ci uchodźcy, no to naprawdę jest ogromny podziw. I w tej chwili takie miejsca są stworzone. Myśmy oczywiście ze swojej strony wykonujemy pracę, która jest dla nas również ważna. My mamy tak zwane miejsca znaczone. Już od ponad tygodnia na polecenie pana wojewody musieliśmy przygotować ponad prawie 150 miejsc dla dzieci i opiekunów, którzy są ewakuowani z domów dziecka na Ukrainie. Te miejsca są znaczone i one są w tej chwili nieruszalne. Takie miejsca musieliśmy mieć przygotowane i one je mamy, bo mamy na przykład w DWD w Jodłówce Tuchowskiej prawie 95 miejsc, mamy w Kołkówce też były dom wczasów dziecięcych w gminie Rzepiennik Strzyżewski. Mamy też 6 miejsc specjalnych dla osób mniej sprawnych w naszym mieszkaniu, w naszym Powiatowym Ośrodku Interwencji Kryzysowej. Mamy też przygotowane 2 pokoje dla 4 osób w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Dlatego myśmy od strony pomocy społecznej mamy to wszystko przygotowane.
To prawdopodobnie najlepsi młodzi szachiści w regionie tarnowskim. W Łęgu Tarnowskim odbył się drugi drużynowy turniej szkół średnich, a w nim udział wzięło 10 placówek.
Zgłosiło się rekordowa ilość, dlatego że aż 20 drużyn z powiatu tarnowskiego.
W tej chwili bierze udział około 90 zawodników.
Jest z kim pograć i jest system szwajcarski, czyli jest to wyrównane, że lepszy z lepszym, słabszy ze słabszym. My mamy w drugiej drużynie aż dwie osoby rezerwowe, więc tak się staramy układać, żeby wszyscy zagrali, więc jak nawet ktoś jest słabszy, no to się uczy się na błędach, na cudzych, na swoich, więc rozwijamy się. No. Ktoś powiedział, że szachy no to gra błędów, kto zrobi pierwszy albo kto zrobi więcej, ten przegrywa, więc uczymy się wszyscy.
Jak się gra najpierw debiuty, to trzeba pamiętać po prostu te wszystkie warianty, a jak trzeba liczyć kombinacje, to trzeba na przykład czasem liczyć do 15 ruchu z obu stron, więc trzeba mniej więcej policzyć 30 perfekcyjnie ruchów, które przewidzi się i dodatkowo te, które są jeszcze pobocznymi, więc trochę tego jest.
Dzięki temu gra w szachy rozwija umysł na wielu płaszczyznach.
Jestem dumna, jak tak patrzę na tą salę, na tę młodzież, jak pięknie grają i tu tak naprawdę, no wiadomo, że chodzi o wygraną, bo to jest też prestiż jakiś i duża satysfakcja, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby ta młodzież się rozwijała w ten sposób. Szachy dają wielkie, wielkie szanse rozwoju i kiedyś sama, jak byłam młoda, mając 20 lat, próbowałam grać, że tak powiem. Tymi pionkami potrafiłam przestawiać po szachownicy. Dzisiaj to tylko jest moje wspomnienia, są jak patrzę, jak młodzież gra, te ruchy mi się przypominają, ale uważam, że to jest bardzo piękna sprawa.
Najlepsze drużyny, ale nie tylko, otrzymały nagrody.
Piękne puchary tutaj Starostwo Powiatowe w Tarnowie na czele z panem starostą i moją skromną osobą postanowiło, że będziemy dofinansowywać takie właśnie rzeczy. Zresztą od dawna sport w powiecie tarnowskim ma się dobrze, a rzekłbym nawet bardzo dobrze. Naprawdę jest spory udział powiatu tarnowskiego w promocji sportu różnych dyscyplin, nie tylko szachowych na terenie powiatu.
Dodajmy, że w turnieju szachowym udział brały drużyny ze szkół z Tarnowa, Tuchowa, Zakliczyna, Ryglic, Gromnika, Ciężkowic, Wojnicza oraz Wrocławia. Rozegrany został czwarty turniej młodzieżowych drużyn pożarniczych powiatu tarnowskiego. Do hali widowiskowo-sportowej w Koszycach Wielkich zjechało się ponad 20 reprezentacji.
Te zawody ogólnie skupiają się na tym, żeby rozbudzić tutaj sprawność dzieciaków z młodzieżowych drużyn pożarniczych. Jest tu szereg konkurencji, jest to taka sztafeta, którą trzeba wykonać, pospinać węże, przejść pod płotkiem, przejść nad płotkiem. Szereg takich tych czynności, które należy wykonać, związanych ze sportem pożarniczym.
Co skłania młode osoby do wstąpienia do ochotniczych straży pożarnych?
Żeby się dobrze rozwijać, żeby zdobywać nowe możliwości w rozwoju.
Pomagać ludziom.
Bo to jest najważniejsze, myślę, że tak.
Rozegrane zawody to nie tylko rywalizacja sportowa, ale również przygotowanie do późniejszych działań w jednostkach OSP. Jednostki Straży Pożarnej nie będą mogły dobrze funkcjonować bez dobrze wyszkolonych strażaków, podkreślała Anna Pieczarka, poseł na Sejm.
Sprzęt jest, chociażby 4 bardzo duże samochody, które trafią, samochody z kategorii tych ciężkich, które trafią do powiatu tarnowskiego. Kolejny sprzęt, który pojawia się, ale bardzo ważny jest czynnik ludzki. Te wszystkie rzeczy, począwszy od najdrobniejszych pożarniczych, musi ktoś obsługiwać. I właśnie to wydarzenie, które dzisiaj i ta chęć bycia tych młodych strażaków wskazuje na to, że ten potencjał na przyszłość mamy bardzo duży. I tu też warto wspomnieć, może nawet nie tyle warto, co naprawdę należy, o zaangażowaniu jednostek ochotniczych straży pożarnych już 2 tygodnie temu, prawie już ponad 2 tygodnie temu i tej dużej chęci niesienia pomocy naszym braciom z Ukrainy.
Dla najlepszych przygotowane zostały puchary i medale oraz pamiątkowe dyplomy.
Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam za miesiąc.